Siema, z tej strony Dev, a dzisiaj ze mną jest
Desk.
z kanału
Desk.
i dzisiaj zagramy sobie w kalambury.
Co to jest?
To naprawdę się pisze razem? Okay. To jest easy. Przypatrz się, gościu. <clears throat> Naprawdę John Cena naprawdę świetnie buduje. Stara się.
Kurde, ja naprawdę jestem jakiś ułomny.
Z całych sił. On się stara, żebyście dostrzegli.
Mało ser... Jezus, serio? Jakbyście dali ser przynajmniej, czy coś.
Teraz, proszę Państwa, Dodge Gaming będzie budować. Patrzmy na profesjonalistę przy pracy.
Ugh, ja się napiję. Ciekawe, jak zmontujesz tą sekwencję z moim dźwiękiem mikrofonu.
Oj, uwierz mi, będzie dobrze.
Dobrze, ale to masz wyciąć. Jak to wstawisz do filmu, to masz bana na życie całe. Zdajesz tę sprawę, no nie?
Mhm.
Przepraszam, co to jest?
Nie wiem.
A, dobra. Zgadłem dobrze.
Nie wiem, co to jest.
Ślimak.
Sla... Aha, dobra. Nigdy nie zastanawiałem się, jak jest ślimak bez skorupy po angielsku. Proszę Państwa, Galaxy Hertz do boju. Wow. <laughs> Wow. <laughs> To było strasznie trudne. <laughs> Dobrze, teraz ja buduję.
Developer Zero popisze się teraz swoimi umiejętnościami artystycznymi, których nie do końca posiada.
Wiem, że to niedokładnie w ten sposób wygląda, ale no ciężko to jakoś wykonać. Tak bez referenc.
A, zgadłem pierwszy. <laughs> Building, tak.
Tak.
Beans.
Nie, to w ogóle nie wygląda jak, jak chleb. A więc, proszę Państwa, Lauren Short jeden buduje. Nie, to nie jest bałwan.
Okej.
Też nie.
Diamond Joanna B G. Co to może być? Na pewno będzie Iron. <laughs>
Tak. To, to wiemy.
Jak to się pisze? Jezus Maria. Jak się pisze wieszak po angielsku?
Co, jak to nie? A, bo to, a, bo to nie jest Iron, kurde. E...
<laughs> Iron... Lava basket, gościu.
No jak to? Nie, nie, kurde, co? Jaki jest pierwszy wyraz?
Gościu! Gościu!
<laughs>
O Boże.
Okej. E...
<laughs> Iron Hunger. Proszę Państwa, profesjonalista będzie budować Season Sponge Boy do boju.
No bez kitu.
A, dobra.
Gratuluję. Nie no, ale to wygląda jak ołówek.
Pencil. No to jest ołówek.
Jej, wygrałem.
Galaxy Hearts. To było szybkie.
Tak.
Can't jump. No, no halo, no żyjesz ty? Nie ruszaj głową. Tylko buduj. Proszę Państwa, czy będzie budować? A X X z Salty osiem tysięcy dwa X X. Yy,
Nie wiem, co to jest i się nie domyślam.
też. Nie wiem, co to jest.
A ja wiem.
<clears throat> Easy.
Buduję.
Dobra.
Uwaga.
Patrzę.
Ui.
Well.
Tak, pędzę. Jestem schnell. Hamuję. Kurde.
Zrobiła czerwone kółko z białym wypełnieniem. E, co? E, co to jest? To jest dość łatwe, Max.
Kurde.
Nie! Gościu! Szybko! <laughs>
Że jest ten cooldown trzy sekundy. Developer zero buduje.
Buduję.
Hmm. Jej.
Śnieg? Czy, czy to jest naprawdę śnieg? Nie, to nie jest śnieg. Czy, czy to znowu jest... O, to coś innego jest.
Co? To nie jest house.
E...
Skylodge?
Skylodge? Dobrze. O, zaczynam. Ale fajnie.
Dev zaczyna.
O. O Boże święty! <laughs> Jak mam wam to zbudować? Come on!
Kombinuj.
O Boże. O Jesus. Jak ktoś to zgadnie, to ja się zdziwię.
Co to jest? A. Dobra, byłem drugi.
To w ogóle nie wygląda jak to. <laughs>
Kompletnie.
Substar, co to jest? Dobrze. I... This phone is dead będzie budować.
Kurde, chciałem napisać czas, ale widzę, że to nie jest chyba prawidłowe.
A ty nie zgadniesz, aha.
Zgadłem.
Kurde, zgadł. Co? A, po prostu.
O, no dobra. Profesjonalista będzie budować desk. Ale buduje. Piękna budowla. Co to może być? Czy to jest naprawdę to samo? Tak, to jest to samo. <laughs> Dobrze. Buduj. Tak. Co ty, gościu? Może stone? Nie, to było za proste.
X Q teraz nawet mnie wyprzedził.
Easy. Easy. Mm. Nie, to tak nie wygląda.
Co to jest?
To są nutki. Jakbyś jeszcze nie zdążył zauważyć, to są nutki.
Tak, wiem, tylko że... Song, Matko Boska.
No, piosenka. Jak, jak ja miałem ci piosenkę narysować inaczej? No,
Normalnie.
no, no jak? Płytę?
Normalnie. Mhm.
Nikt by nie zgadł, jakbym narysował płytę.
Ja bym zgadł.
Jak się to nazywało? Nie, to nie było tak. Jezu. Jak to się nazywa? Nie wiem.
Nie, jestem debilem.
Nie wiem, ja, ja też, ja nie wiem, jak to się nazywa. Hand... Hang gliding? To się tak nazywa?
Okej, myślałem, że to jest hand gliding.
No ja też myślałem, że to jest hand gliding, no dobra. Gościu, co to jest? Co? Co? Nie. Co?
E,
A, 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 nie zdążyłem.
je, nie, nie zdążyłem, bo ja wpisałem cupcake.
Ja już pisałem. Ja już napisałem cheesecake, ale nie zdążyłem.
Ja... E, cheese. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam na kanał y, tutaj tego pana po boku, Deska, i widzimy się w kolejnym odcinku.
Tak, polecam.